Co?
Witam, z tej strony Szegi, to jest oczywiście kanał Ciemna Strona Giercowania, a dziś pierwszy raz na moim kanale gra z konsoli Xbox 360. Gram w kooperacji z Piotrkiem, którego znacie z Warzy.
Cześć.
I gramy sobie na konsoli, za pomocą oczywiście padów, w grę Warhammer Kill Team. Dokładnie jest to Warhammer 40 000.
Stop until we contaminate their chem generator.
I to jest taka prosta strzelanka, nie wymagająca zbytnio myślenia, po prostu do przodu i ogień. Musimy się tylko wprawić, bo ja już kompletnie nie pamiętam, jak się... Aha, padem się strzela drugą gałką. Także na początku będzie troszeczkę tutaj poznawania, a dopiero później zostaniemy mistrzami. Co tu się jakoś szybciej biega? Już nie pamiętam. Tak, tym, już wiem, no.
Destroy the door seals to open the portal.
Ja jestem tym kolesiem z karabinem. Piotrek wybrał
Forward to the chem generator chamber.
mieczyk.
No mercy for the Greenskins.
I na razie wszyscy wrogowie to czyste mięso armatnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo w sumie jest to film też eksperymentalny. Zobaczymy, jak z tego Xboxa się nagra, jak to się wszystko uda złożyć później w programie do obróbki. Razem z obrazem. Nagrywamy z jednej kamery, bo łatwiej jest tak synchronizować. Mogę włączyć z dwóch, ale to byłoby marnie. A czemu pierwsza gierka z Xboxa na moim kanale? Bo już tak od dawna chciałem z Xboxa coś nagrać, tylko nie miałem jak, bo nie miałem żadnego urządzenia i teraz ten live game portable to umożliwia. No i czemu nie spróbować jakieś te gierki? Postaram się wrzucać.
Zbierzemy ich to.
Już biorę. Postaram się wrzucać te, które mam, które jakieś tam nowe też będę grał. Bo nie samymi grami MMO człowiek żyje. I czasami się można odstresować właśnie, waląc taką prostą siekankę. O, jeżeli jest jakiś bonus, czy takie efektowne wykończenie, to jest najazd kamery.
Mamy moce, tylko nie wiem pod jakim przyciskiem.
No właśnie, trzeba jeszcze się dowiedzieć, którym przyciskiem się mocy używa.
X-em chyba. Albo trójkątem. Nie, <laughs> dobra.
To którym?
Nie wiem.
Zaraz dojdziemy.
Na zdrowie.
Nie wiem.
Podejrzeję. O, wujku, że już.
To nie wiem jak. Tym użyłem LB. Tak mi się wydaje.
Okej.
A to jest to.
No.
Tak, to LB się włącza, tak? Się aktywuje się na jakiś czas. Dopiero co ogarniamy klawiszologię, można powiedzieć.
O, jest.
Padologię, klawisze, które do czego służą.
No, to już wiem. Oj.
Bo zamiast na początku oczywiście przeczytać, bo był pad pokazany, to żeśmy polecieli na łapu capu, na hura. Z ciekawostek dodam, że ekipa, która zrobiła tą gierkę, poszła z torbami. Nie istnieje, została rozwiązana. Mimo że wydaje mi się, że ta produkcja jest dość dobra, jak na taką prostą strzelankę, ale coś poszło nie tak i pracownicy zostali zwolnieni, także żadne update'y ani dodatki do tej gry nie wyszły. Jest w takiej postaci, jaka jest, a była sprzedawana na Xbox w wersji cyfrowej jako te gierki arcade, czyli takie proste, nieduże gierki. Chociaż wydaje się dość, dość duża ona, bo zapisów tam i z filmików widziałem, że przeciwnik.
Tu możemy się ulepszyć.
W którym miejscu?
Oj, o, tu, no.
Tu Y? Ale co tu?
Nic nie możemy.
Tu mogę tylko sobie zmienić na Plasma Cannon. Może wezmę ten Plasma Cannon, nie?
No to ulepszyj co. Na dole jak człowiek ulepsza te perki, to one dodadzą też do tych statystyk broni.
No dobrze, tylko coś nie mogę zrobić. Chyba ty musisz teraz potwierdzić.
A, bo wujek jest średni, to nie.
Piotrek swego czasu więcej w to grał. Ja tylko chwilkę, także on mi tu więcej podpowie. Przecież jakieś granaty się rzuca którymś przyciskiem, nie?
No ja nie wiem.
No, dojdziemy też. Nie będzie tak źle. Są różne znajdźki, jak w takich grach, strzelankach, czyli tam leczenie, jakieś dopalanie do strzelania. Wredne orki. Trzeba wykończyć. Piotrek z mieczem tankuje, ja z tyłu robię DPS.
Activate the switch. It will grant access to the chem generator waste chamber.
No są tu takie podpowiedzi, jak widać, co trzeba zrobić w danym etapie. To ty używasz takiego specjalnego tego?
No.
Tym LB, tak?
Co?
Health restore.
No LB się aktywuje, zgadza się, tak jak
A, no. To jest właśnie to.
się naładuje. Tu coś jeszcze jest, no.
Halo invulnerability.
Jakiś mieczyk jest, to chyba bardziej dla ciebie będzie. Dobra, idziemy chyba tam to rozwalić na górę, prawda?
No.
To chyba granaty czy coś w tym stylu. Tu jeszcze musimy dowiedzieć się, jak te granaty używać.
Tak nie używam.
Aha. Czyli to nie trzeba było rozwalić, tylko użyć. I teraz coś się wydarzy.
A horde of greenskins masses within. Leave none alive.
O, to te wieżyczki mocne.
Aha, no tak.
Z daleka. Z tej umiejętności, bo jak ich zabiję. Oj. <laughs>
Health restore.
Niepotrzebnie wziąłem życie, ale idą hordy.
A ja nie mam granatów, to dlatego.
Trzeba odeprzeć tutaj atak, idą następni. Wcześniej jak graliśmy, to graliśmy w tę grę na dużym ekranie. Teraz żeśmy podłączyli konsolę do monitora. I tak troszeczkę <laughs> dziwnie, ale w sumie źle nie jest. Oj, moje życie jest jakoś, wisi na włosku.
Słonie wujka. Coś tu było chyba do podniesienia.
Ogień zaporowy. O, troszeczkę mi się podleczyło, dobra. Trzeba do następny. Dobra, użyję dopalaczy.
Onward.
No, udało się. Jeszcze chyba na dole będą coś szli.
No.
O, jakiś jest ten.
A, secret.
Tak, to znajdywanie, jakieś znajdźki. Oj, musisz mnie chyba ten.
Ja już tylko zabiję, bo on mnie zabiją.
Weź tam wyrżnij w pień. Ale bo tu z boku jeden koleś jest, no.
O! <laughs> O, nie wiem.
Jestem. Powstałem z martwych. Checkpoint, czyli od tego miejsca, jeżeli nam nie pójdzie, będziemy zaczynać. No muszę jeszcze troszkę granaty rzucać.
Może B?
Zaraz tu może coś być. Coś tu było.
Aha, literką A jeszcze jest cios odrzucenia jakieś.
No. Uderzenie normalne.
Ale granat, jak się używa granatu? Tu się używa dopalacz. O, patrz, jakieś granaty mamy, czy nie mamy tych granatów?
Kliknij ten przycisk do biegania. Dobra, nie wiem.
Ten?
Wujek? O, wujek. A nie, już nie mamy teraz.
Granatów?
Miał wujek, ale po śmierci się usuwają wszystko. No to teraz nie mam żadnych.
Żadnych granatów nie mamy, tak?
No.
Mi się wydawało, że te ikonki to są granaty, ale to jednak...
Jak są na żółto, to są właśnie, to są grane.
Aha, czyli to są tylko sloty na po prostu pokazane, tak?
No.
Puste, ile kto ma zanieść granatów. No dobrze, za chwilkę będziemy mieli wszystko już w zupełności ogarnięte.
Weźmy wujek.
Weź ten dopalacz.
Ale to dla wujka, to jest do broni.
Dobra.
Do dystansowej. Oj, umrę zaraz. Gdzieś chował.
A, i musimy te wieżyczki, nie? Jakoś tam podejść sprytnie. W razie czego tam jest ten.
O jest.
Masz mało życia, zobacz, jest życie. Widzisz?
Co to? Czemu możemy Y kliknąć na siebie?
Co mówisz?
Y możemy na siebie kliknąć. A może nie.
O, podwójny fire. Dobra, to spróbujemy wieżyczki załatwić.
No, strzelaj jeszcze. Dostają. Ale wujek też.
Wiem, też dostaję, ale zobacz, nawet...
A ja leczę.
No, leczysz. Jesteś jeszcze tanko healerem.
<laughs> O, tu jest shield, nieśmiertelność. To ja to wezmę i wejdę, a wujek będzie strzelał.
Trzeba rozwalić, czekaj tą wieżyczkę.
I wujek strzela w to. No.
No i w ten sposób tutaj hordy orków zostały załatwione, plus ich marne wieżyczki. Czekaj jeszcze ile lat. Musimy chyba wszystkich wystrzelać dopiero. No, wtedy.
O.
O, jakieś coś większe koksy się na nas rzuciły. Więcej sterydów zżarli niż ci mniejsi.
Penta.
Ale tutaj właśnie nastąpiła akcja i koksy poszły do piachu.
Okej, to weźmy to i szybko biegnijmy, żeby nie stracić. O, tu już są.
Gierka jest niestety tylko na Xboxie, także na PC nie ma, szkoda, bo jest dość przyjemna.
Chodźmy i biegnijmy.
Na pewno na przykład na Steamie za jakiś niewielki grosz zrobiłaby furorę i znalazłaby też swoich fanów.
O, to dla mnie. Coś do wujka. Ten buff.
Już biorę.
Jak stoimy obok siebie, to na nas działają te dopalacze na dwóch.
Jakieś ulepszenia jakieś takie, tak?
No.
Czasowe.
O, właśnie granata.
A ty weź tarczę.
Granat. No.
Będziesz tankować. Czyli co to będziemy musieli zrobić? Skrzyneczkę chyba znaleźć.
Zabić ich i po kolei wchodzić na każdy.
Mhm, dobra.
Tak jak tamte drzwi otwieraliśmy, czy co to było?
Jasna sprawa, już lecimy. Już na nas czekają.
O, zaraz ulepszmy.
Ciekawe, czy tu się da coś ulepszyć.
Nie.
Gdzie ja mam te punkty, które mogę ulepszyć? To jest to zielone?
Nie, tutaj w bok trzeba przesunąć, a jak się nie da, to się nie da.
Tutaj?
No, może.
Nie, to plasma launcher, ale...
To jest lepsze to następne.
To?
No.
Rzutnia rakiet?
No ma więcej tego. Więcej kresek, to chyba lepsze.
No, mocniejsza, ale wolniejsza jest, wiesz. Ja chyba wezmę tego Heavy Boltera.
To sprawdź, jak strzela.
No to nie sprawdzę chyba.
No to niech wujek wyjdzie.
No dobra, sprawdź.
Jest chyba tak ogólnie słabsze.
Zobaczmy, jak ona no, radzi sobie.
No. Dobra.
Może być. Zobaczymy, jak włączymy dopalacz. O.
To jest dopalacz już? Wujek, użyję do...
Tak, ale szybko się skończy.
A.
Dobra, idziemy na razie z tymi rakietkami. Idą następne hordy przeciwników. Ja tu z dystansu będę się starał kosić. No i masz mało życia, tam jest ten. Znaczy, no masz mniej, to weź sobie.
Tak razem się włóczymy.
No to dobrze, chodź. Tu musimy się chyba wdrapać, tak?
No.
To ja biorę to. Double fire.
Open the four valves and let the foul waste flow.
Trójkąt.
Oj, z tyłu weszli.
A, to trójkąt to jest taki ten.
Jaki cwaniaczek.
Nie wiem co to... A, to dobra.
Co tu mamy to użyć?
No ja będę wujka osłaniał, wujek nie.
Dobra, to użyję.
Wszystko nie jest mandat. To wujek z daleka. O.
Podkręciliśmy im kurek. Idą na dole. Dobra, to ciśniemy dalej.
Nie zbieraj ich, nie zbieraj ich.
Bierz miecz. Nie?
To później, jak będzie ich więcej.
Dobra. Dawaj, osłaniam.
Dobra, idę. Potem sobie jednego.
Jak będzie gorąco, to użyję dopalacza.
On tylko we dwóch można chyba grać maksymalnie, nie?
W czwórkę chyba. A może dwóch? Nie, no dwóch.
Nie, tylko we dwójkę.
No.
Tamten jest otwarty, czy nie?
Jeszcze trzeba go właśnie włączyć. Ja użyję zaraz.
Posłanie mi tutaj na dole.
Oni mogą, a my nie możemy.
O, udało się. Oni mogą strzelać do góry, a my nie możemy w dół, nie?
No.
Gdzie tu sprawiedliwość?
Now return to the generator. May Roth be your shield against the Horde. Health restored.
Już idzie teraz.
Na dół schodzimy. Do wyjścia.
A, i tutaj misiaczki na nas czekają. Ekipa powitalna. Tutaj chyba, nie?
Tu no. Granaty ma wujek.
Co mówisz?
Granaty są.
Teraz muszę tylko dowiedzieć się, którym się używa.
Double fire.
Y? Nie. B? Nie.
Użyję wujek Double Fire'a.
Bierz życie, bo masz mało. Chyba tutaj trzeba iść, nie?
Prosto tam gdzieś. Tam chyba przed nami. Jest wejście.
No wiecie, te czerwone punkty, bo oni stamtąd wyłażą w sumie, nie? Muszę te granaty o, jak ładnie przekoziołkował. Granaty muszę ogarnąć jeszcze. Którym to przyciskiem. Ty też nie wiesz, nie?
Nie wiem.
To weź granaty, zobacz. Ty nie. A, RB.
Okej.
Dobra, wchodzimy chyba tam, prawda?
No.
<clears throat>
Zbierz wujek ten. Ulepszenie.
Righteous fury.
Ult. Z tyłu jest heal jakby co.
Dobra, ale w sumie to ty masz mało życia, tak?
No, zaraz. Wezmę. Dobra, już.
Health restore.
No dobra, lecimy dalej. To moje będzie.
Double fire.
Ale zdrowe.
Health restore.
I co tutaj nas czeka? Jakaś ekipa
Destroy the filter pumps and let the waste do its work.
strzelców podhalańskich.
O, secret.
Double fire.
A to mam rozwalić, tak?
Righteous fury.
A, no.
4 te, tak?
To jest ten, ulepszenie, strzelanie.
I co tutaj? Jakiś misi pysio.
The green tide.
Jakiś pan, który więcej ćwiczył na siłowni
Kill them all. Iron Halo invulnerability.
z kolegami. Przecież nic im to nie pomogło.
Co to lata?
A tych skrzyneczek nie trzeba brać?
Kreski. To granaty.
A, to są znajdźki w środku. Dobra, gdzie teraz? Aha, idą następne. No jak widzicie, prosta strzelanka, bardzo efektowna. Szczególnie te najazdy kamery, gdy się ładnie kogoś zmasakruje. Są dość efektowne.
Trzecia fala.
Trzecia fala. Aha, to mamy. Przetrwać ileś fal, tak? W tym miejscu.
No.
Faktycznie jest. Nie zwróciłem uwagi na te napisy. Widać wcześniej na mapie te punkty czerwone też pomagają, nie? Z której strony zwrócić. Co teraz będzie? Czy żeśmy rozwalili im już bazę doszczętnie?
Chem generator is overloading. Get to the blast door. Withdraw before it explodes.
Chyba trzeba uciekać, co?
No, narobiliśmy im kwas.
A tym się szybciej biegnie.
Tym.
LT.
Hold your ground.
Righteous
Ulepszenie z tyłu.
Rapid fire.
Fajnie, że coś widać.
No, tylko ja mam mało życia, dlatego trzymam się z tyłu.
Może się odsuńmy trochę.
Bo tu chyba oni w napływie złości, że żeśmy im to rozwalili. I teraz atakują.
No, no fear. Onward.
Okej.
No, i tak to się robi właśnie. Z orkowym sprzętem. Pomachałeś mieczem radośnie.
Honor is served. Your mission is complete.
Dobra. I to by było na tyle. Nie będziemy was więcej zanudzać. Pokażemy jeszcze oczywiście kolejne etapy tej gry z czasem, ale jak na początek wydaje mi się, że wystarczy. My sobie teraz wszystkie tutaj bonusy odblokujemy, które dostaliśmy i co? Ja się z wami będę żegnał, Kotek też, tymczasem Lorem, hej!
I'm different. I'm searching. I'm different. I'm different. I'm searching. I'm different. I'm different. I'm searching. I'm different.